You wanna play golf? You wanna play golf? Do you wanna play golf? You wanna play? You wanna play golf? You wanna play golf? Do you wanna play golf? You wanna play?
Well, you walk up to the ball at the very first tee. You start to feel a little nervous, your little spine gets tingly.
You take a driver out the bag and you wiggle your back. You take a god almighty swing and let yourself a six foot putt. You wanna play golf? You wanna play golf? Do you wanna play golf? You wanna play? You wanna play golf? You wanna play golf? Do you wanna play golf? You wanna play?
Straight down the hole. You would not believe it. Straight down the hole. Straight down the hole. You would not believe it. Straight down the hole.
Witajcie, dzisiaj przed nami Sensible Golf. Tutaj mamy pudełeczko z lewej strony. Fajna muzyczka, tak na Cannon Fodder na początku. Dobra, ściszymy sobie troszkę. Więc tak, no jest to gra stworzona przez Sensible Software, znane i lubiane głównie amigowcom. Oni robili jedne z najlepszych gierek na Amigę. Wiem, że Cannon Fodder jest, jest właśnie od nich i jedyneczka, i dwójeczka. Dostaliśmy od nich jedną najlepszą, jak nie najlepszą piłkę nożną na, na Amigę. I w ogóle większość sprzętu wtedy, czyli Sensible Soccer, grę, w którą do tej pory się zagrywamy. Tu mamy ich ostatnią wydaną grę, ostatnią wydaną komercyjnie grę na Amigę. Komercyjnie dlatego, że rok po tej grze Sensible Software jeszcze jedną grę wydali na Amigę. Taką malutką gierkę, która była dodawana do czasopisma Amiga Power. Gra nazywała się Sensible Train Spotting. No, coś tam z pociągami musieliśmy zapisywać sobie kolejki, które przejeżdżają. Taka prosta gierka. W każdym razie to jest ich tak jakby ostatnia gra wydana normalnie, ładnie w pudełeczku. Z ocenami tej gry było bardzo, bardzo różnie, bo ona, ona dość mieszane Odczucia wzbudziła wśród recenzentów, chyba przez poprzeczkę wysoko podniesioną. No Sensible Soft, Sensible Software zrobiło, tak jak mówiłem, Cannon Fodder, grę, która praktycznie wszędzie dostawała dychy, mnóstwo konwersji. Sensible Soccer było mega, mega hitem. I później wydałem taką troszkę mniejszą gierkę z Sensible Golf. Wszystko na tym samym engine graficznym, jeszcze, jeszcze właśnie za, za czasów ten, chyba nawet ten sam engine jest jeszcze w Megalomanii, czyli jeszcze gierka, która wyszła przed Cannon Fodder, też właśnie z Sensible Software. No i to jest gierka, która wyszła już prawie w dziewięćdziesiątym piątym roku, bo ona wyszła w, koń-, w końcówce dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli już mieliśmy wtedy maszyny trzy D na rynku. Tu wychodzi taka gierka bardzo uproszczona, choć powiem szczerze, że mi ona się strasznie podobała, wiem się z moim kumplem z-, zagrywałem. Na jednego gracza jest ok, na dwóch graczy rewelacyjna gra, naprawdę dużo czasu nad nią s-, spędziliśmy. E, mi osobiście się ona strasznie podobała, tak jak mówiłem, e, w recenzjach były mieszane odczucia co do tej gry. E, średnia ocen była około siedemdziesiąt procent. Ja widziałem noty sześćdziesiąt siedem, ale widziałem noty i dziewięćdziesiąt procent. Więc, więc no, w zależności jak to do, do tej gry podszedł. No nie był to symulator, była to zręcznościówka, tak jak właśnie to lubiło robić Sensible. Moim zdaniem gra jest świetna, bardzo dużo czasu nad nią spędziłem. E, zobaczcie, e, gra działa na każdej Amidze, tu jest nawet napisane Amiga cztery tysiące, co jest rzadkością, ale przeważnie jak działa na tysiąc dwieście, to i na cztery tysiące też działa. Zobaczcie, cztery tysiące, dwa tysiące, tysiąc dwieście, sześćset, pięćset, pięćset plus. Yy, wymaga przynajmniej jednego mega, czyli wykorzystuje więcej extra memory above, yy, no, czyli wykorzystuje dodatkową pamięć powyżej jednego mega i dodatkową stację dyskietek. No, gra jest na, na dwóch dyskietkach. Zobaczmy sobie, w bardzo fajnym stanie też znowu udało mi się dorwać tego Sensible Golfa. Już polowałem na niego też z dwa miesiące, ale znalazłem parę takich naprawdę mega wygiętych pudełek. To udało mi się, no to wygląda praktycznie jak nowe. Zobaczcie, tu wszystko w środku jest, jest, jest karta rejestracyjna. To co, wysyłamy do Virgin w Londynie? Już dawno tego nie ma. Zobaczcie, instrukcja. Instrukcja dość spora, jak na taką, jak na taką gierkę. No, w każdym razie zobaczcie, tak, taka gruba jest instrukcja. Tak to wygląda w tyle. Dobra. Schowajmy to sobie tutaj. No, tam widzicie w tle, tam już tam grają. Tak w gol-, gry z golfem powiem szczerze, że nie za bardzo gram, nie za bardzo lubię. Akurat ta gra przez to podejście swoje takie z-, zręcznościowe i, i ten właśnie feeling ty-, tych gier z Sensible Software. Moim zdaniem dobrze, że oni wtedy tego engine'a nie zmienili, yy, bo wygląda to fajnie, działa to bardzo płynnie i działa to na wszystkich Amigach, działa to ró-, równie i na pięćset. Mogli po prostu wydać dodatkową wersję na A G A i ją w jakiś sposób tam ulepszyć, ale moim zdaniem jest, jest, jest bardzo dobrze, gra działa mega płynnie, tak jak wszystkie gry z tego studia.
Więc moim zdaniem tu nie ma się do czego przyczepić. Zobaczcie, gra jest na dwóch dyskietkach. Tak to właśnie wyglądało na oryginale. Gra powstała w dziewięćdziesiątym czwartym, to jest koniec. Wszędzie i na pudełku, i na dyskietkach pisze, że to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Nawet na Wikipedii, bo już tego kompletnie nie byłem pewny, sprawdziłem sobie i rzeczywiście na Wikipedii pisze, że to jest koniec dziewięćdziesiątego czwartego i gra wyszła tylko i wyłącznie na Amigę i na P C-ta, na, na DOSie oczywiście. E, to jeszcze było przed Windowsem dziewięć pięć. E, no, a ta ich ostatnia gra już w dziewięćdziesiątym piątym, czyli no tutaj pisze dziewięćdziesiąty piąty, nie wiem czemu tak jest, ale, ale dobra, no już, to już nad tym się nie rozwodźmy. Zobaczmy sobie samą gierkę, tu podgłośnie. Dobra, odpalamy samą grę. Zagramy sobie co? Zagramy sobie jakąś sezonik. Niech będzie sezon. Dobra. Enter number human players. Dobra, nie, to human players to tylko my. Tournament dwa, order max party. Dobra, ok. Główna wygrana trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Dobra, pozycja play next hole, prize money. Dobra, gramy. Humby par, take off. Dobra. No pamiętam, że na początku mieliśmy problem z kumplem, żeby ogarnąć jak, jak tą piłkę tu, tutaj strzeliwać, bo naprawdę tu ten timing się strasznie liczy. Bardzo łatwo tutaj jest prze-, przestrzelić. Tu mamy kij, jakiego używamy. Tu, tu jest napisane, ile mamy do, do dołka. Jest trzysta dwadzieścia osiem. E, a na tym kiju możemy maksymalnie strzelić dwieście czterdzieści. Jak damy joystick w dół, zmieniamy sobie kije. dwieście, sto dziewięćdziesiąt, czyli tym nie będziemy takimi, to najlepiej już później wybijać, jak, jak ugrząźnie nam gdzieś ta piłeczka w piasku. A tymi, a tymi, zobaczcie, ile tych kij tu mam. No, ten tu już na sam koniec, do, dobra, czyli tak. Zaczynamy, musimy raz wcisnąć przycisk. Tutaj, siłę strzału i jeszcze raz się musimy zmieścić tu. Strasznie łatwo jest przestrzelić, no. Raz. O, udało się. Kurde, no. Dobra, podgłośnimy trochę. Dobra, teraz komputer. No. <laughs> No dobra, dobra, dobra. Czyli nie tylko mi tak źle poszło. O, ale już jesteśmy przy... Nie wiem dalej, jak, jak tą mapkę włączyć. Czy, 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 czy tutaj jak w sezonie gramy, to da się tą mapkę włączyć, czy po prostu walimy tak na oślep. Dobra, damy sobie tak, dwieście. dwieście. Mam jeszcze jakiś inny kij, dwieście dwadzieścia. Dobra, damy sobie ten kij. I teraz tak. Raz, raz, raz. Ach, no widzicie, i nie wyszło. Still human. Dobra. Tak. O ja, no jak można, no. Dobra, jeszcze raz.
No zobaczcie, zobaczcie, ale kiszka, no. <laughs> Czekaj, zmienimy sobie kij może na, na sto dziewięćdziesiąt, no, no ta. Zobaczcie, piłeczkę mamy w głębokiej trawie, dlatego nam lepiej będzie ten kij użyć. O. Jeszcze raz się uda. No co jest? Nie, nie, to muszę tutaj bardziej w tą stronę uderzać, widzę, bo tak to to, tak to to nic z tego nie będzie. Czekaj, zrobimy, zrobimy tak. P W, niech będzie ten. O. No dobra. I teraz się wkopałem do piachu, no ale miejmy nadzieję, że komputer to jeszcze gorzej rozegra. W dwóch się świetnie w tą grę grało. Ile żeśmy czasu nad tym spędzili? No nie, nie wierzę. Dobra, już wiem przynajmniej, gdzie jest dołek. Znaczy, domyślałem się, że, że jest tam. Dobra. Wyciągnijmy to z tego dołka. Nie. Jeszcze raz dajcie nam. Hm. Dobra, spróbujmy tym. Hm. Oj, ciężko, ciężko. Ciężko ten, ten timing złapać mi przeokrutnie. No. No nie, no już on nie trafi. A czemu jeszcze my? Zobaczcie, my już szesnaście uderzeń zrobiliśmy, on trzy. No, no ale to nie jest ważne. No. Dobra. O, no. Jesteśmy blisko, jesteśmy blisko. Z nim to raczej nie mamy szans, bo jest siedemnaście do trzech. No, pięknie. Pozwolą nam jeszcze zagrać? Pozwolą. Dobra, czterdziestka. Dobra, niech będzie tak. A tu jeszcze nam pisze właśnie, jak ta trawa jest, jest poustawiana, więc powinniśmy to sobie też wziąć na to margines. Zobaczcie, tak jakby w, jakiś, w jaką stronę ta trawa jest pozaginana, żeby piłeczkę właśnie tak bardziej rozplanować, jak mamy ją puścić. Dobra, damy tak. Wow, no, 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 myśl, myślę, aha, no widzicie, no. Okrutnie, okrutnie źle. No. Szczerze to myślałem, że nawet tu nie dojdę. <laughs> Ale dajemy dalej, dobra. Plus szesnaście, no, porażka straszna. Zobaczmy jakąś inną. No, w tą gierkę się właśnie najlepiej gra w dwóch, no, w dwóch popełnia się błędy, tu z komputerem to raczej, no, to pewnie jakbym pograł dłużej, no to inaczej by było, no ale...
Ale nie, a ja sobie zagram inaczej. Ja sobie zagram. Ja sobie zagram tak, dwieście czterdzieści. Ja sobie zagram tak, czterdzieści. O, dobra. I później sobie pójdziemy w tą stronę. Nie zawsze jest, jest, jest dobrze małpować z komputera. To już pamiętam jeszcze z tamtych czasów. Dobra. Aha, no i zobaczcie, co on namieszał. No, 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 ale jest nie, jest nieźle. Jest nieźle. Dobra, my sobie pójdziemy tutaj tędy. Tak. Tak. No czemu tak słabo? Still human. O ja. Trzeba było troszkę się bardziej wychylić, dobra. Czyli bijemy teraz tam. Tak. I tak. No już powoli opanowuję te strzały. Ile, ile jest? Jest trzy do pięciu. Czyli my mamy o dwa uderzenia więcej niż, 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 niż on. sto pięćdziesiąt dajemy, dobra, dajemy tak. O nie. O nie, i to już jest kolejny błąd, no. No, no jesteśmy blisko, ale już jest o wiele lepiej. No, wtedy byliśmy szesnaście do trzech, a teraz już jest trzy do siedmiu. Progresik jest. Mm, no to on już ma prosty strzał. A my się tu będziemy motać. Dobra, damy sobie tak. dziewiętnaście do dołka. Troszkę to będzie skręcać tutaj. Mm. Ale plan był dobry. No, plan był dobry, wykonanie już gorsze. Jest. osiem do czterech, czyli osiem do pięciu będzie. Bo nie wierzę, że on nie trafi. Pięknie, pięknie. No mówię wam, świetna gierka, nie patrzcie na recenzję, bo nieraz tak było już, że naczytałem się recenzji, zignorowałem grę, później wziąłem sobie tę grę, zagrałem i stwierdziłem, że jest rewelacyjna, więc, więc to akurat jest jeden z tych przykładów, że nie zawsze recenzenci mają rację. Sprawdźcie sobie sami, no możecie mieć, możecie mieć inne odczucia niż oni mieli właśnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Tym bardziej teraz moda na retro wraca.
Fajnie jest sobie przypomnieć gierki właśnie, które były kiedyś. Niestety no ta gra się też dobrze nie, nie, nie sprzedała przez te recenzje, no i dlatego to też była ostatnia komercyjna gra. Jeszcze pamiętam, że w Secret Service pisało, że oni właśnie wypuszczają tą grę na Amigę. Piractwo wtedy było przeogromne. No i że jak ta gra się nie sprzeda, no to zwijają się z Amigi. No i dotrzymali słowa. No później już tylko wypuścili to dla Amigi Power. No to już płaciliśmy wtedy za gazetę, no i gierka była wtedy, można powiedzieć, gratis. No niestety, no tak, tak Sensible Software skończył. Takie świetne studio, no. Zobaczcie. Ach! No niestety, niestety. Still Human. Aha, dobra. Dobra, czyli tak, tak. Patrzcie. Ach! Ale by były jaja. Jakbym za drugim strzałem wbił, no. On teraz w piasku ma, czyli powiem wam, że jeszcze mamy szansę. Ło! Nie, no, no to szans nie mamy żadnych już, już, już w tej chwili. No to już trzeba się przestać łudzić. O ja. O ja. <laughs> Dobra. Ale zobaczcie, już tą przewagę zmniejszam za każdym razem. Za każdym razem już teraz jest trzy do czterech, czyli trzy do pięciu, nie? No. No. I zobaczcie. pięć do trzech. Z każdą rundą coraz lepiej, no. Dajemy kolejną. No świetna gra, świetna gierka. Muzyczki tu nam brakuje pod, podczas tej rozgrywki. Dobrze, że on, że on uderza pierwszy. Dobra, ta żarzeczka była tak, czyli nie, nie, nie. My idziemy inaczej. My idziemy inaczej niż on. Dobra, damy sobie ten sam kij, ale my sobie pójdziemy w tą stronę bardziej. Dobra, tak i tak. Stoj, stoj, stój, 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 stój. Pięknie. I później tu przebijemy się tam. Dobra, o właśnie, tak, tak, tak to mieliśmy zrobić. Dobra, tak, tak. Ach, już stracony punkt. No. Nie wierzę. <laughs> Po prostu nie wierzę w to. W głębokiej trawie. Dobra. Dziewiątka. Hmm. No i teraz, no tak właśnie się płaci za, za pośpiech, no. On ma w piasku, więc może... No ale oczywiście to jest komputer, no dziwię się, że nie wbił tego od razu. <laughs> No cóż, no nie ma się co.
A. No nie. No nie, no nie, co ja w ogóle, co ja w ogóle myślałem, no. Osiemdziesiątka. Hm. No ta runda już jest gorsza dla mnie niż, niż, niż poprzednia. Mm, tak ją zniosło, no. To, to z Sensibla z tym podkręcaniem wzięli, zdecydowanie. Jest. Ile? osiem do osiem będzie do trzech, czyli runda, runda gorsza niż, niż poprzednia.
Birdie.
Ale by się teraz, kurde, przydał ktoś, no. W dwóch, w dwóch tak by się to fajnie grało. No jeszcze jedna, no. Jeszcze jedna. Aż mi zacznie trochę lepiej iść. Aha. No, no, no. Zobaczymy, czy mi ten strzał się uda.
Out of bounds.
Och. No i się nie udało. <laughs> Tak. No. Fajnie by było wiedzieć, gdzie mamy strzelać, ale wydaje mi się, że tam. Mm, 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 mm. Tam. No. Dobra, teraz jestem ciekaw, czy uda mi się przestrzelić te drzewa. Pięknie. No, no. Poszło całkiem dobrze. Poszło całkiem dobrze, jak tu już nie. Hmm. No niestety.
Birdie attempt.
Niestety się nie udało.
Birdie.
Rewelacyjna grywalność. No gra się w to super. No tak jak mówiłem, nie lubię golfa, ale w tą gierkę to mógłbym pograć i pograć sobie. Może jak Krzyś przyjdzie na weekend, to, to zagramy sobie. No, praktyka czyni mistrza, bo, bo no, no, no idzie mi, musicie przyznać, oto od tego pierwszego, co mieliśmy siedemnaście strzałów, no to teraz już potrafi piłeczkę wbić za pięcioma, sześcioma strzałami, więc jest całkiem nieźle. No jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz zagrajmy.
Dwa, dwa. Hmm. Tą gierkę pamiętam, że nawet nie kupowałem na giełdzie, kumpel przyniósł właśnie, że ma nową grę od, od Sensible Software. Właśnie, no myśmy wtedy dużo grali w Cannon Foddera. Skończyliśmy wtedy chyba Cannon Foddera z dwa czy trzy razy, jedynkę, później dwójkę, pamiętam, że ledwo wymęczyliśmy. W Sensible'a dość często graliśmy i później on mówi, mam najnowszą gierkę od, od Sensible Software, ale podjarani byliśmy, jeszcze na początku załączamy tam muzyczka, właśnie Wanna Play Golf. Rewelacja, rewelacja. Może te... Może dlatego też ta gra nam się wspomnia. Tak dobrze teraz mi się kojarzy, bo,
Water hazard.
bo to taka wyczekiwana gra przez nas. Jeszcze Secret Service, zanim ona wyszła, to już Secret Service wiedzieliśmy, właśnie Secret Service tam z któregoś numeru, że ma być właśnie taka gra i tam właśnie pisało, że to taki ich ostatnia próba na Amidze. Jak, jak, jak się gra sprzeda, no to, to jeszcze coś zrobią na Amigę.
Water hazard.
Jak nie sprzeda się, no to niestety odpuszczają.
Out of bounds.
Ale dałem ciała, no. Bałem się, że nie przebiję znowu i... Dobra. Już teraz mnie to nie obchodzi, przebiję czy nie przebiję. Pięknie. Dobra. <clears throat> siedem jeden. Dobra, to już jest ostatnia runda. Po tej rundzie podsumujemy sobie to wszystko i... <clears throat> No i co teraz? Hmm, tam nie ma szans. Wiecie co ja zrobię? Dam sobie na osiemdziesiątkę i zrobię tak. O tak. No nie będę się tu próbował przebijać przez te drzewa, bo wydaje mi się, że to jest bezsens. No. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Jeśli popatrzymy tu, to nie jest dobrze, ale, ale nie będę się z tym męczył nie wiadomo ile. No. Coś takiego. <laughs> Oh my god. <laughs> Już sam z siebie śmieję się, no.
The blast.
Dobra, jest.
No i to właśnie był Sensible Golf. Zdecydowanie moja czołówka gier na Amigę. Powiedzmy taka pierwsza dwudziestka najlepszych gier na Amigę. Nie patrzcie na recenzję, sami spróbujcie sobie tej gierki. Gwarantuję, że na pewno Wam się spodoba. Nie mam pojęcia naprawdę, do czego oni się tak naprawdę w tamtych czasach, za przeproszeniem, dopieprzyli. Świetna gra, dokładnie feeling starych gierek właśnie od Sensible Software. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć. A w kolejnym odcinku
Straight down the hole. You would not believe it. Straight down the hole. Straight down the hole. You would not believe it. Straight down the hole.